Cześć wszystkim, ja jestem Zabulon i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku Jak ułożyć kostkę. Dzisiaj zaprezentuję Wam kostkę dwa na dwa na trzy. Jest to taki, jest to taki prostokąt. Dzisiaj pokażę Wam algorytmy i triki, jak ją ułożyć. Pierwsze sobie ją rozmieszajmy. No nie jest to najlepsza kostka. Bardzo się zacina. Można nawet niej zrobić taki trik. Wtedy wypadają elementy. A to tylko tak dla pokazania. Teraz muszę ją naprawić. O kurczę. No. Kostka jest rozmieszana. Na samym początku układania musimy... Tutaj jest taki środkowy pasek. Zawsze do niego sposobu albo mamy cały gotowy, albo mamy tylko obkręcić jednym ruchem i będzie już cały gotowy. Zawsze patrzymy sobie na jeden kolor. Albo będą dwa naprzeciwko siebie, albo po bokach. No i wtedy tylko sobie tak dostawiamy, żeby był taki od razu cały pasek albo będzie gotowy, albo będzie wystarczyło go tylko tak obkręcić. Kiedy mamy cały taki pasek gotowy, zwracamy uwagę tutaj na kolor. No ja mam, nie wiem co to za kostka jest, ale to mam szary, a to mam czarny. No i w takiej sytuacji, kiedy mamy jeden tutaj, jak mamy z tej strony, gdzie jest bliżej nas, no to wtedy trzeba odsunąć to tak, albo nie, zrobię pierwszy na czarnym, bo go lepiej widać. No to tak, podstawiamy wtedy tutaj na tym pasku, gdzie mamy tylko jeden, robimy tak, żeby, żeby on był z przodu, albo z lewej, albo z prawej strony. I jak jest blisko nas, no to wtedy tam na dole dajemy tam z tyłu. Robimy R dwa prim, dostawia się nam pasek i wtedy go obkręcamy i dostawiamy. Nie możemy zrobić czegoś takiego, że go po prostu tak wsadzimy i zrobimy tak, bo wtedy ten pasek tutaj nam się popsuje. Musimy go tak, tak jakby, tak nazwę, tak źle wstawić, czyli pierwsze idziemy tym złym paskiem tutaj, później tylko go obkręcamy i znów wstawiamy. I jest już zrobiony ten pasek wraz z tymi warstwami.
Teraz trzeba sobie tam dopasować. I teraz tak, gdzieś tutaj będzie wam się wyświetlał algorytm, jak zamienić te dwa. To jest sytuacja taka jak z dwa na dwa, tylko że tutaj jest inny algorytm. To jest tak, R dwa, U, R dwa, U prime, R dwa, U prime D, R dwa, U prime, R dwa, U, R dwa. No i tu już nic. <laughs> No i została nam tylko też ostatnia rzecz, ten sam algorytm i znów go robimy. R dwa U, R dwa U prime, R dwa U prime D, R dwa U prime, R dwa U, R dwa D prime. No i kostkę mamy już ułożoną. Może być też taka sytuacja, zaraz wam ją pokażę, że będziecie musieli zamienić ten klocek z tym. No to tutaj też będzie wam się wyświetlał algorytm. To robicie R dwa, U dwa, R dwa, U dwa, R dwa, U dwa. No i sytuację macie rozwiązaną. Możecie mieć taką sytuację jeszcze, że ułożycie wszystko i zostanie wam taki pasek do zamienienia. To jest dosyć częsta sytuacja. Jest na to bardzo prosty algorytm. Robicie po prostu R dwa i środkową warstwą ruszacie dwa razy i znów R dwa. I później wracacie. No i kostka jest ułożona. Jest to bardzo prosta kostka, którą ułożycie po bardzo krótkim czasie. Fajna kostka, polecam. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. Muszę już się z wami pożegnać. No i cześć.